Czego uczniowie nie lubią? Dowodów. Natomiast ja zaserwuję nie taki dowód yy, maturalny, natomiast pokażę Wam, skąd ten wzór. W tablicach możecie znaleźć wzór na sumę ciągu geometrycznego, kiedy Q nie jest jedynką. Uwaga, tam ten wzór jest w takiej klamerce, że jest taki wzór, gdy Q nie jest jedynką i inny wzór dla Q, gdy Q jest jedynką. Uwaga, kochani, jeśli Q jest jedynką, oznacza, że to ciąg stały, czyli składa się z tych samych liczb. Uwaga, nie jest nam potrzebny jakiś tajemny wzór, jeśli wiemy, że ciąg składa się z samych piątek i jest ich piętnaście. Po prostu to jest piętnaście razy pięć, więc jakby nie jest potrzebny specjalny wzór w przypadku ciągu stałego. Jeśli mamy sumować sto wyrazów i wiemy, że wszystkie są piątkami, no to tyle. Więc taki znajdziecie wzór na sumę ciągu geometrycznego, gdy Q nie jest jedynką. Skąd ten wzór? Jak to udowodnić? Otóż zapiszę, że suma, no to jest pierwszy wyraz, do tego dochodzi drugi wyraz, czyli A jeden razy Q, kolejny, czyli Q do drugiej, jeszcze kolejny, Q do trzeciej i tak dalej. Potem jest Q do n minus drugiej i dochodzi A jeden Q do n minus pierwszej. Uwaga, uwaga, tutaj to jest ostatni wyraz, czyli A N, tak? A N to jest A jeden razy Q do n minus pierwszej. No dobrze, teraz całą tę równość pomnożę sobie razy Q. Ktoś mógł pomyśleć, dlaczego? Chcę, żeby te dwie linijki były do siebie <laughs> bardzo podobne, a przemnożenie tego razy Q sprawi, że niektóre wyrazy będą identyczne. Tu będzie A jeden razy Q, tu będzie A jeden Q kwadrat, tu będzie A jeden Q do trzeciej, A jeden Q do czwartej i tak dalej. Z tego zrobi się A Q do n minus pierwszej, a z tego będziemy mieć A jeden razy Q do n. Tej. Po co, słuchajcie, cały ten zabieg? Chodzi o to, że tutaj mamy pewną <laughs> ilość wyrazów z tymi kropeczkami i wiemy ym, dokładnie później, ile, no w zależności od jak ile wnosi n, tak y, ta suma jest długa, a ja się pozbędę tych kropeczek. Co zrobię? Odejmę stronami. Czyli od tej równości odejmę tę równość. Czyli będę miała po tej stronie S N odjąć Q S N, Co dostanę tutaj? No od tego, czyli tu A jeden zostanie, natomiast A jeden razy Q, jak odejmę tę stronę, tu też jest A jeden razy Q, to mi zniknie. Tu jest A jeden Q kwadrat, tu też zniknie, tu zniknie, zniknie, zniknie. Tu jest A jeden Q do n minus pierwszej i tu też jest A jeden do Q do n minus pierwszej, więc to, to się odejmie. Natomiast zostanie odjąć to, czyli odejmując od tej równości tą drugą. Nasze strony tutaj lewe wyglądają tak, że od S N odejmuję Q razy S N, natomiast odjęcie od tego, tego wyrażenia sprawi, że tam się mnóstwo rzeczy zredukuje. Zostało to niezredukowane. Teraz S N wyłączę przed nawias. Tu mogę A jeden wyłączyć przed nawias, a co tam? Podzielę przez to, co stoi powiedzmy przy S N. Tak, ja liczę dla Q różnego od jedynki, więc mogę podzielić przez to. I dostaję A jeden, jeden odjąć Q do n tej, jeden odjąć Q, czyli już mam. Zapiszę tak, jak to wygląda w tablicach, we wzorach. I mamy koniec dowodu.